Halo, halo, dzień dobry! Jeżeli jeszcze się nie znamy, to ja mam na imię Ania, a Ty jesteś na kanale Zainspiruj się zdrowiem, czyli na kanale, który powstał właśnie po to, aby dosłownie inspirować innych do zmiany nawyków żywieniowych, które przybliżają nas do zdrowia. Ostatnimi czasy też postanowiłam wprowadzić na mój kanał małe urozmaicenie, a mianowicie taki element książkowy, czytelniczy. Z racji tego, że ja jestem osobą, która uwielbia książki, uwielbia czytać książki i dużo czyta książek przede wszystkim, to stwierdziłam, że też będę dzieliła się tutaj tym, co czytam. I właśnie dzisiaj przychodzę z takim filmem, w którym chcę opowiedzieć o tym, co przeczytałam w maju. Więc jeżeli temat książkowy Ciebie interesuje, to oczywiście zapraszam do oglądania. I może dzisiaj zacznę od pozycji audiobookowej. W maju odsłuchałam audiobooka i to dwukrotnie i szczerze powiedziawszy nie spodziewałam się, że będzie tak dobry. Wybór audiobooka pod tytułem Odpuść sobie i żyj był bardzo przypadkowy, randomowy. Nie miałam na celu wybrać tego, ale akurat był jedyny, który był możliwy, więc po prostu go włączyłam, żeby coś sobie słuchać w tle. I okazało się, że to była naprawdę bardzo fajna pozycja. Audiobook mówi o tym, jak sugeruje tytuł, aby odpuścić i żyć. I nie wiem, czy widziałeś ostatniego reading vloga, w którym mówiłam o książce, która skupia się na teraźniejszości, na byciu tu i teraz. I właśnie ten audiobook skupia się mniej więcej na tym samym, to znaczy, żeby odpuścić sobie to, co było kiedyś, odpuścić sobie, co będzie kiedyś, co zrobię kiedyś, co powiem kiedyś, gdzie pójdę kiedyś, ponieważ tak naprawdę to wszystko w tym momencie, w chwili obecnej nie ma znaczenia. W chwili obecnej liczy się to, co jest tu i teraz, czyli jeżeli ja tutaj siedzę i do Ciebie mówię, to liczy się tylko ten moment. I właśnie ten audiobook, ta książka skupia się również na tym, żeby po prostu sobie odpuścić, ale też porusza wątki medytacji, o tym, czym jest medytacja, na czym ona polega. I ten audiobook jest pozycją, która pokazuje tą medytację i w ogóle tą nowoczesną duchowość całkiem z innej strony, mam wrażenie. Ja książek o nowoczesnej duchowości i o medytacji przeczytałam naprawdę bardzo wiele i szczerze powiedziawszy, to jest kolejna pozycja, która wniosła coś nowego, coś innego, taką świeżą, nową perspektywę na medytację. Autor tej książki pięknie tłumaczy, czym jest medytacja, a czym tak naprawdę nie jest. Kiedy my wchodzimy w świat medytacji i zaczynamy czytać mm, te wszystkie reguły, te wszystkie zasady, jak medytować, jak nie medytować, kiedy medytować, gdzie i tak dalej, to my zaczynamy się troszkę w tym wszystkim gubić, ale też etykietować tą medy- medytację. A autor książki Odpuść sobie i żyj pokazuje, że nie ma jednej definicji, jak medytować poprawnie. I tak naprawdę nie ma takiego czegoś jak zła medytacja.
Każda medytacja i każda próba rozwoju jest dobra i poprawna. I ten audiobook, i myślę, że książka, też zamierzam ją przeczytać oczywiście, ale z racji tego, że wysłuchałam tylko audiobooka, to mogę powiedzieć, że bardzo fajnie się słuchało tą, tą, tą pozycję. Bardzo prosto te wszystkie rzeczy są wyjaśnione. Jeżeli ktoś interesuje się medytacją i rozwojem duchowym, to myślę, że powinien przeczytać bądź odsłuchać tej pozycji. Bardzo serdecznie Wam ją polecam. Teraz przejdziemy sobie do książek, które mam fizycznie przed sobą, koło siebie. I, i pierwszą książką, o której chcę powiedzieć, to jest książka, o której już mówiłam w vlogu, także nie będę tutaj się nad nią rozwodziła. Potęga teraźniejszości. O niej już mówiłam, więc tutaj Wam podlinkuję gdzieś e, tego vloga, żebyście sobie mogli um, odsłuchać. Książka jest naprawdę bardzo fajna, ale tak jak mówiłam w tym vlogu, jest ona bardzo trudna dla osób początkujących. Czytanie jest przyjemne, ale wymaga takiego poświęcenia i oddania się tej książce, więc jeżeli chcemy czytać tą książkę, to musimy poświęcić jej dość dużo uwagi. Fajnie mieć też ze sobą marker, jakiś zakreślacz, ponieważ ja osobiście tutaj zakreśliłam sobie naprawdę dużo istotnych rzeczy, do których chętnie powrócę. Oczywiście polecam tą książkę, ale po więcej informacji e, zapraszam do vloga. Kolejna pozycja, którą przeczytałam w maju, to Odważ się na zmianę. I szczerze powiedziawszy, kiedy pierwszy raz zobaczyłam tą książkę, okładkę i tytuł, to stwierdziłam, kurczę, znowu jakaś książka motywacyjna, znowu książka, która będzie mówiła rób, działaj, you can do it, you can achieve your goals, you can do whatever you want in your life. I tak sobie myślę, dobra, spróbuję. I ku mojemu zaskoczeniu, słuchajcie, kiedy zaczęłam czytać pierwsze strony już tej książki, było takie wow, ta książka jest o medytacji. Książka ta też bardzo fajnie mówi o naszych przekonaniach, o naszych lękach, z czego one się wzięły, na jakiej zasadzie my obecnie działamy, na zasadzie autopilota na przykład, tak? Czyli em, też wykreowanych, wyrobionych sobie nawyków, które ktoś nam kiedyś wpoił, em, że otaczaliśmy się w takim, a nie innym środowisku i to też wykreowało pewne nawyki i zachowania. Jakby, kurczę, ta książka jest naprawdę bardzo fajna. Czyta się ją bardzo lekko i naprawdę tą książkę trzeba czytać też z zakreślaczem, ponieważ tutaj jest taka kupa fajnych informacji, że warto sobie je zakreślać i do nich powracać. Ja do tej książki już powracałam, ja do tej książki powracam i ja do tej książki powracała będę, ponieważ ona jest naprawdę wartościowa i kolejna książka, która wnosi jeszcze inną, jeszcze świeższą perspektywę na to, czym jest nowoczesna duchowość i czym jest medytacja. Także jeżeli ktoś interesuje się tym tematem, to do tej książki koniecznie powinien zajrzeć. Nic innego powiedzieć o niej nie mogę, ponieważ tutaj autor e, skupia się właśnie no, na tym tworzeniu życia e, poprzez naszą świadomość, poprzez medytację, Poprzez wyciszanie siebie, poprzez obserwację swoich myśli. I właśnie pokazuje, jak to robić. Są też ćwiczenia, które można sobie wykorzystać, są takie podsumowania, e, są pytania, na które warto sobie odpowiedzieć. Także to jest taka książka praktyczna, taki praktyczny poradnik. Jest to super książka, polecam. Kolejna książka, która nie ma nic wspólnego z nowoczesną duchowością, natomiast ma dużo wspólnego ze zdrowiem. No jeżeli jesteś tutaj na tym kanale i też obserwujesz mnie na Instagramie, to wiesz, że wszystko co ze zdrowiem, ale wszystko co nie dotyczy się medycyny akademickiej, dla mnie jest bardzo wartościowe i na wagę złota. I przeczytam bardzo dużo książek, które mówią całkiem coś innego niż medycyna akademicka nam oferuje. I też książki te będę polecała i nagram na pewno jeszcze wiele filmów na ten temat. Natomiast jedną książkę, którą przeczytałam właśnie w tym temacie powracania do zdrowia w tym miesiącu i to jest książka Diagnoza Rak. Uważam, że to jest książka, którą każdy człowiek powinien w swoim życiu przeczytać, bez względu na to, jak je, jak żyje, w co wierzy. Uważam, że ta książka jest naprawdę niesamowitym początkiem, taką podstawą, takimi podstawowymi informacjami, które każdy powinien nabyć. Ogólnie mówiąc, to kiedy ja zobaczyłam tą książkę po raz pierwszy, zobaczyłam okładkę, zobaczyłam tytuł, tak pomyślałam, o, będzie jakaś fajna historia, że tutaj będzie jakaś fabuła, że coś się będzie działo. Natomiast to książka nie jest tym, co ja myślałam, że będzie. To jest typowo książka informacyjna. Tylko że ta książka skupia się stricte na raku, na nowotworach. Czym są nowotwory, jak powstają nowotwory, jak zapobiegać nowotworom, jak leczyć nowotwory. I ta książka też przedstawia mm, taki onkologiczny punkt widzenia, jak to wszystko działa z perspektywy onkologii, a jak to działa z mm, perspektywy medycyny naturalnej. Sam autor jest onkologiem, jest lekarzem medycyny akademickiej i przedstawia swój punkt widzenia, mm, jak się leczy obecnie raka, jak to wszystko wygląda, jak działają koncerny farmaceutyczne. Jak widać, tutaj sobie zaznaczyłam wiele wartościowych rzeczy. I mimo tego, że książka jest taką podstawą, podstawą i wiele rzeczy już wiedziałam czytając tą książkę, to też pojawiło się wiele rzeczy nowych i też wiele rzeczy, które warto sobie gdzieś tam powtórzyć i warto sobie odświeżyć tą wiedzę. Yy, dlatego sobie zaznaczyłam też tyle rzeczy. Ale książka jest naprawdę fenomenalna i naprawdę otwiera oczy i myślę, że człowiek taki otwarty, który chce poznać coś innego, naprawdę dostanie jak obuchem w łeb czytając tą książkę, ponieważ ona dostarcza kupę ważnych, wartościowych informacji. Po prostu ta książka ukazuje realia obecnego, współczesnego leczenia nowotworu, ale też daje alternatywę. Daje jeszcze inną opcję, inną możliwość. Pokazuje, dlaczego ludzie umierają, dlaczego ludzie nie dochodzą do zdrowia, kiedy leczą się chemioterapią, radioterapią. Pokazuje, jak właśnie działa koncern farmaceutyczny, jak to wszystko jest przekupione. Pokazuje wszelakie mechanizmy. Pokazuje właśnie też, jakie czynniki sprawiają, że chorujemy na raka, co wpływa na rozwój raka, co wpływa na to, że rak się będzie cofał.
Naprawdę kupa, kupa informacji. Książkę czyta się bardzo lekko. To jest książka na raz dosłownie. Ona ma stron dwieście czterdzieści, ale to, to jest książka, którą czyta się ekstremalnie lekko. Język jest bardzo prosty. Przeciętny Kowalski zrozumie. Nie ma tutaj żadnej o, skomplikowanej terminologii. Mimo że tę książkę pisze onkolog, lekarz z wykształcenia, to używa naprawdę takiego przejrzystego języka, zrozumiałego dla każdego. Także to jest jedna z książek, która powinna być przeczytana w pierwszej kolejności, jeżeli osoba chce e, poszerzyć swój światopogląd, e, swoją świadomość, jest w ogóle otwarta na coś innego. Jest kolejna książka z wydawnictwa A S T, którą bardzo, bardzo lubię. Więcej książek z tego wydawnictwa mam i nie omieszkam o nich oczywiście powiedzieć, ale w innym materiale. Także bardzo, bardzo polecam. I teraz przejdziemy do książek, które nie mają nic wspólnego tak naprawdę ze zdrowiem. Yy, takim typowym powracaniem do zdrowia, uleczaniem ciała i tak dalej, i tak dalej. Kolejne trzy książki, które chcę przedstawić, to będą książki, którymi są bardziej opowiadaniami opartymi na faktach. Pierwsza książka, której absolutnie nie polecam, to znaczy mi się ona nie, po-, nie podobała i jej nie polecam. Książka z wydawnictwa Świat Książki. Tytuł tej książki to Urodziłam się dziewczynką. Siedem przejmujących opowieści o dramatycznym losie dyskryminowanych dziewczynek. I wszystko byłoby fajnie, ta książka byłaby naprawdę fajna, gdyby nie to, że w niej nie ma żadnych emocji. To znaczy, jakieś są. Są przedstawione fakty, są przedstawione wydarzenia z życia pewnych osób, młodych osób, dziewczynek przeważnie. Em, natomiast w tej książce brakuje emocji moim zdaniem. Ja jestem dość wymagającym czytelnikiem i jeżeli ja czytam taką książkę, która mówi o losie dziewczynek, które urodziły się e, w krajach afrykańskich, w krajach dyskryminowanych, e, które są obrzezane, które szybko wychodzą za mąż, które są sprzedawane, em, które doświadczają ubóstwa i tak dalej, i tak dalej, to ja od takich opowieści wymagam emocji, wymagam szczegółowych opisów wydarzeń, zdarzeń, doświadczeń tych postaci. Bohaterkami tych książek są dziewczynki z różnych krajów, z różnych części świata tak naprawdę, bo i z Afryki, i z Brazylii. I te opowieści są takie mega, mega zwykłe dla mnie. Okej, one opowiadają o tym, co się dzieje w innych krajach, jak te dziewczynki żyją, ale to nie jest nic, co by sprawiało, że ja chcę więcej, że ja chcę bardziej w to wejść. To nie dawało mi żadnych emocji tak naprawdę. Jedna historia tylko mnie wciągnęła tak naprawdę, natomiast pozostałe były zwykłymi historiami, które nie dały mi żadnych emocji, nie dały mi żadnych przeżyć. A ja lubię przeżywać, lubię czuć te emocje. Lubię się czuć, że jestem obserwatorem, czyli wyobrażam sobie, że ja stoję w tym miejscu, w którym akcja się odbywa i że ja obserwuję, co tam się dzieje. Ja lubię książki, które mi to dają. Ta książka mi absolutnie tego nie dała. W ogóle miałam takie wrażenie, że te opowieści są niedokończone, że czegoś mi w nich brakuje, że nagle opowieść się skończyła i ja dalej nie wiem, co ja mam z tym zrobić. To znaczy, to było takie No ale co dalej? No halo, dlaczego oni już przerwali? To ja chcę wiedzieć, co jest dalej. W sensie ucięli w połowie tak jakby. Dla mnie pewne opowiadania nie były skończone, nie są skończone i szczerze powiedziawszy, no nie jestem zadowolona z tej książki. Ja bardzo lubię takie książki oparte na faktach, ale chcę, żeby one mi dały tego czegoś, że ja poleci mi łza, że ja będę o tym myślała, że ja będę chciała czytać więcej, że ja będę chciała w to wchodzić. A ta książka niczego mi takiego nie dała i uważam, że jest bardzo banalna i uważam, że jest bardzo prosta. Jeżeli ktoś lubi takie zwykłe opowiadania bez emocji, można przeczytać spoko, ale nic ciekawego. Teraz czytam książkę też mówiąca o kobietach, mm, a właściwie o jednej kobiecie, o losach kobiety, która przeżyła i obrzezanie, i która przeżyła y, jakby wydanie, szybkie wydanie za mąż i szybko urodziła dzieci. I ta książka, mimo że ja przeczytałam parę pierwszych stron, dała mi kupę emocji, słuchajcie, były takie opisy, są w niej takie opisy, które dają mi tych emocji, gdzie mi poleciała łza i ja czułam, że ja tam jestem. I o tej książce oczywiście powiem, ale dopiero pod koniec tego miesiąca, jak będę robiła podsumowanie czytelnicze czerwca. Także ja lubię książki z emocjami. Jeżeli ktoś lubi takie książki nie z emocjami, to ta książka będzie super, natomiast ja oczekiwałam czegoś innego. Kolejną książką, o której chcę powiedzieć, to jest książka Zawód Położna – Zapiski z dyżurów. Książka, która bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła i bardzo fajnie mi się ją czytało. Ja bardzo lubię książki oparte na faktach, to jest książka oparta na faktach, gdzie główna bohaterka, zarazem autorka, opowiada o swoich przeżyciach i swoich doświadczeniach, jakie doświadczyła w związku ze swoją pracą, z pracą położnej. W tej książce znajdziemy opowiadania, po prostu takie osobne historie konkretnych przypadków kobiet w ciąży. I tutaj opisane są różne historie, takie poważne, niepoważne, śmieszne, nieśmieszne. Było parę takich opowiadań, które złapały mnie za serce, które naprawdę przeżyłam. Były też takie zwykłe, zwyczajne. Natomiast generalnie mówiąc, ta książka jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Jeżeli ktoś interesuje się takimi tematami, jak położnictwo, lubi czytać o porodach, niemniej to jest książka, która opowiada o doświadczeniu położnej w takim szpitalu, takim klasycznym szpitalu. Czyli wszystko opiera się o medycynę klasyczną, akademicką. I powiem szczerze, że ja, jako osoba, która interesuje się medycyną naturalną i innym podejściem do życia i do zdrowia, to tu ta książka wzbudziła we mnie pewne kontrowersje i jakby dzięki tej książce tak naprawdę zaczęłam kwestionować też pewne rzeczy i ta książka sprawiła, że chcę przeczytać inne pozycje na temat położnictwa i porodu, ale z innej perspektywy. Chcę przeczytać książki takie, które są napisane pod kątem naturalnych porodów, medycyny naturalnej i w ogóle takiego innego podejścia w ogóle do rodzenia. I bardzo te tematy mnie zainteresowały, ponieważ tutaj w tej książce jest opisane takie podejście typowo szpitalne, czyli cesarskie cięcie, wywoływanie porodów na już, karmienie noworodków jakimś sztucznym mlekiem. Kurczę, no ja z pewnymi rzeczami się nie zgadzam, jakby też mam inne podejście. Natomiast to są tylko moje indywidualne przemyślenia. Natomiast sama w sobie książka jest zbiorem bardzo fajnych opowiadań, które napisane są w sposób delikatny, humorystyczny, poważny. Łapiące są te opowiadania za serce, dające trochę do myślenia. Tutaj są opisywane przypadki kobiet, które rodzą pierwsze dziecko, które rodzą kolejne z rzędu dziecko, które przechodzą przez problemy zdrowotne, które przyjeżdżają z innych krajów, ponieważ są przedmiotem handlu żywym towarem. Tutaj nawet jest historia opisana dziewczyny, która była żywym towarem, która zaszła w ciążę i została wyrzucona tam z obozu, powiedzmy. I tutaj ta położna jej pomogła. I ta historia na przykład była bardzo przejmująca i ja chciałam czytać więcej. I powiem Wam szczerze, że w pewnym momencie byłam trochę zawiedziona, to znaczy w momencie, kiedy historia się kończyła, ponieważ cała historia konkretnego przypadku zaczynała się od przybycia do szpitala i na zakończonym porodzie, czyli na wyjściu ze szpitala. I powiem Wam, że ja w pewnym momencie czułam taki niedosyt, że ja chciałam więcej dowiedzieć się, co się dalej wydarzy z tym dzieckiem, co się dalej wydarzy z pacjentką, jakie będą dalsze losy. Ale jakby to nie był podmiot tej książki, ponieważ celem tej książki było opisanie sytuacji, z jakimi zmaga się położna, a nie opisanie konkretnych przypadków, to znaczy mm, opisanie sytuacji konkretnych osób, postaci z tej książki. Więc jakby rozumiem to, że te historie w pewnym momencie się przerywały, ale czułam taki niedosyt, bo były bardzo ciekawie napisane i po prostu jako człowiek ciekawy chciałam wiedzieć więcej. Natomiast same historie, same przypadki były bardzo ciekawe, były bardzo różnorodne. Były tutaj opisane przypadki śmierci dziecka, był też przypadek, był też przypadek naturalnego porodu opisanego, był też przypadek um, agresywnej kobiety, był też przypadek porodu dziecka z, ze związku lesbijskiego, z in vitro. E, różne przypadki. Powiem Wam, że to było bardzo ciekawe doświadczenie. Jakby przeczytanie tej książki było bardzo fajnym doświadczeniem i na pewno mogę tą książkę z czystym sumieniem polecić. I mimo że ta książka ma trzysta dziesięć stron, wydaje się dość gruba, to powiem Wam szczerze, że czyta się to tak lekko, tak przyjemnie, że się siada i czyta. Po prostu. I kolejna książka i ostatnia już książka, o której chcę dzisiaj powiedzieć, to książka Bez rąk, bez nóg, bez ograniczeń. Głównym bohaterem jest tutaj człowiek, który urodził się bez kończyn. Jest on autorem tej książki i zarazem głównym bohaterem. Pokazuje on, jak wygląda jego życie bez rąk i bez nóg. Jest to biografia, ale też jest to książka motywacyjna. I powiem tak, książka ogólnie jest bardzo fajna. Gdyby ktoś mnie zapytał na takie ogólne podsumowanie tej książki, to bym powiedziała, no książka jest okej, jest fajna, polecam. Natomiast tak naprawdę zależy, co kto lubi. Książka ta opowiada właśnie o tym, jak człowiek, który się urodził bez rąk i bez nóg, radzi sobie w obecnym świecie. Ten autor tej książki ma obecnie czterdzieści jeden lat, zdaje się, więc jest to młody facet i on opowiada swoje przeżycia, jak był małym dzieckiem, jak dorastał, jak był nastolatkiem, kiedy studiował, kiedy chodził do szkoły, kiedy miał depresję, kiedy chciał się zabić, kiedy doświadczał nieprzyjemnych rzeczy Ale też doświadczał przyjemne rzeczy i pokazuje, jak jego życie się zmieniło, kiedy zmienił swoje nastawienie i kiedy przepracował sobie pewne rzeczy, kiedy pogodził się z tym i zaakceptował, że po prostu nie ma rąk i nie ma nóg. I pokazuje, jak życie może się zmienić, kiedy właśnie zaakceptujemy to, co w naszym życiu się dzieje i to, co jest nam po prostu dane. Autor tej książki i zarazem główny bohater jest osobą bardzo, bardzo wierzącą, ale religijną i tak naprawdę wiele rzeczy odnosi się tutaj właśnie do jego religii i do tego, że wierzy w Boga, do jego wiary, bardzo silnej wiary. Też został mówcą motywacyjnym, też szerzył tą wiarę w Boga z tego, że był religijny, wywodził się z bardzo religijnej rodziny. I też ta wiara pomogła po prostu mu przetrwać, akurat wiara w Boga. Książka ogólnie bardzo fajna, opowiadania bardzo fajne, tutaj przeżycia i doświadczenia tego człowieka bardzo dają wiele do myślenia. Książka sprawiła, że na początku się popłakałam. Książka sprawiła, że zaśmiałam się też w niebogłosy. Historie są naprawdę fenomenalne. To, co on tutaj opisał, no jest naprawdę bardzo fajne. Bardzo przyjemnie się to czyta oczywiście. Ale powiem szczerze, że w pewnym momencie czułam, że ta książka mnie trochę przytłacza z tą właśnie motywacją, bo to jest książka biograficzna, ale też motywacyjna. I tutaj jest wiele takich elementów, że Ty też możesz to zrobić, że działaj, możesz to zrobić, wystarczy, że będziesz ciężko pracował, bądź zmotywowany. I w pewnym momencie, pod koniec książki, w drugiej połowie powiedzmy, czułam się to przytłoczona taką motywacją, ponieważ uważam, że ta motywacja, która znajduje się w tej książce, jest dość taka płytka, taka trochę oklepana. Może dlatego, że ja jestem gdzieś swoją świadomością trochę wyżej i gdzieś inaczej odbieram motywację, samozaparcie, jakby działanie i troszkę też zdaję sobie sprawę, że nie tylko te czynniki, o których on mówi, wpływają na to, że jesteśmy zmotywowani, ale też wiem, że są jeszcze inne czynniki. I myślę, że dlatego ta książka mnie trochę przytłoczyła w pewnym momencie, jeżeli chodzi o ten aspekt motywacyjny. Natomiast samo opowiadanie tego, tej, tego, tego autora, tej osoby, jako człowieka bez rąk, bez nóg i bez rąk, jest bardzo fajnym opowiadaniem i naprawdę daje do myślenia, otwiera oczy i warto przeczytać tę książkę. Kurczę, ona jest fajna! Tylko tak jak mówię, ta motywacja w pewnym momencie staje się taka oklepana i taka płytka, taka płaska, taka, taka, że mam ochotę powiedzieć, weź już skończ z tą motywacją, bo jest po prostu aż taka męcząca. Natomiast same doświadczenia, to co on tutaj pokazuje, przez co przeszedł, doświadczył, kogo poznał, e, przez właśnie te stany depresyjne, które przeszedł, przez próbę samobójczą, ale potem jak to wszystko się pięknie rozwinęło. To jest inspirująca książka i nawet mogę powiedzieć szczerze, że miałam taki moment, takie momenty właściwie, że kiedy przestawałam czytać tą książkę, miałam taki moment, że takie uczucie, że kurczę, ta książka coś faktycznie wniosła do mojego życia, coś mi dała, więc nie mogę powiedzieć, że to była bezwartościowa książka, bo absolutnie nie. Natomiast ten aspekt motywacyjny troszkę mi się już w pewnym momencie nie podobał, ale myślę, że dla wielu osób ta książka naprawdę będzie bardzo fajna i będzie bardzo fajnie się ją czytało, bo mi się bardzo fajnie ją czytało. Ta książka ma stron dwieście osiemdziesiąt osiem i tą książkę przeczytałam w ciągu dwóch dni. Także czyta się naprawdę niesamowicie szybko, bo jest po prostu bardzo fajnie napisana. Także to by było na tyle. Sześć książek, które przeczytałam w tym miesiącu. Sześć książek przeczytałam tak naprawdę w ciągu dwóch tygodni, ponieważ zaczynała, zaczęłam je czytać w połowie maja, a skończyłam jakiś czas temu. Teraz zaczęłam czytać kolejne dwie książki, a tak naprawdę książki, które przygotowałam już sobie na czerwiec. W czerwcu zamierzam przeczytać też pięć sześć książek. Natomiast dwie książki już z mojej kupki czerwcowej zaczęłam czytać już, więc myślę, że albo wdrożę jeszcze więcej książek, albo posłucham sobie też różnych audiobooków, zobaczę, jak to będzie wszystko szło. Także to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Pa!